Małpi most. Nigdy w życiu jeszcze nie widziała królowa Ermintruda swego małżonka tak rozzłoszczonego jak tej nocy. Zgrzytał z wściekłości zębami, nazywał każdego głupcem, rzucił szczoteczką do zębów pałacowego kota, gonił w nocnej koszuli po całym pałacu i zbudził całe wojsko, które wysłał na poszukiwanie doktora. Za wojskiem posłał całą swoją służbę, kucharzy i ogrodników, fryzjera i guwernera księcia Bumpo. Nawet królowa, mimo wielkiego zmęczenia, przetańczyła bowiem prawie całą noc w ciasnych trzewikach, musiała również pomagać żołnierzom w pościgu. Tymczasem doktor i jego zwierzęta pędzili co sił przez las w stronę małpiego państwa. Prosie Gebgeb, które miało bardzo krótkie nóżki, zmęczyło się od razu i doktor musiał je wziąć na ręce, co utrudniało ogromnie ucieczkę. Musieli przecież dźwigać oprócz tego kuferek i walizkę. Król Joliginki sądził, że jego wojsko znajdzie z łatwością całą bandę, ponieważ doktor był obcy w tym kraju i nie znał drogi. Ale omylił się, bo małpka Chichi znała wszystkie leśne ścieżki lepiej nawet od żołnierzy. Zaprowadziła więc doktora i jego zwierzęta w najniedostępniejszy gąszcz, gdzie nie stanęła nigdy stopa człowieka. I tu ukryła wszystkich w ogromnym, wydrążonym pniu między wysokimi skałami. Najlepiej tutaj przeczekać, radziła Chichi, aż żołnierze zawrócą i położą się znów spać. Potem możemy iść spokojnie dalej do krainy małp. Pozostali tedy przez całą noc w tym miejscu. Chwilami dochodziły ich głosy i nawoływania czarnych, którzy szukali ich dookoła w dziewiczym lesie. Byli jednak zupełnie bezpieczni, gdyż nikt prócz Chichi nie znał ich kryjówki, nawet inne małpy nie wiedziały o niej. Wreszcie, kiedy blask poranny zaczął przeświecać przez gęste listowie, posłyszeli, jak królowa Ermintruda oświadczyła głosem osłabłym ze znużenia, że dalsze poszukiwania są bezcelowe. Lepiej wrócić do pałacu i pospać jeszcze trochę. Żołnierze i służba zawrócili, a wtedy Chichi wyprowadziła doktora i jego zwierzęta z kryjówki i wszyscy podążyli dalej do państwa małp. Była to droga daleka, bardzo daleka i nieraz byli ogromnie zmęczeni, zwłaszcza prosie Gebgeb. Ale gdy tylko zaczynało kwilić, dawali mu mleko z kokosowego orzecha, jego ulubiony przysmak. Jadła i picia mieli zawsze pod dostatkiem, bo Chichi i Polinezja znały najrozmaitsze gatunki owoców i jarzyn rosnących w puszczy i wiedziały, gdzie ich szukać. Robili sobie lemoniadę z soku dziko rosnących pomarańcz i słodzili ją miodem z uli, jaki znajdowali w dziuplach drzew. Mogli żądać, czego się im tylko zachciało. Chichi i Polinezja umiały prawie zawsze wystarać się o to lub przynajmniej o coś podobnego. Pewnego dnia przyniosły nawet doktorowi tytoń, kiedy chciał palić, a starego tytoniu zabrakło. Nocami sypiali w namiotach z palmowych liści na grubych, miękkich posłaniach z siana. Wkrótce przywykli do długich marszów i nie męczyli się tak prędko jak przedtem.
I to wędrowne życie sprawiało im wiele radości. Cieszyli się też codziennie, bo kiedy zapadała noc i zatrzymywali się na odpoczynek, doktor rozpalał niewielkie ognisko z chrustu i po wieczerzy zwierzęta siadały dookoła ognia i przysłuchiwały się pieśniom Polinezji o morzu albo opowiadaniem Chichi o puszczy. Wiele z opowiadań Chichi było bardzo zajmujących, bo chociaż małpy posiadają własne książki historyczne dopiero od czasu, kiedy je dla nich napisał doktor Dolittle, to jednak wszystkie dawne wydarzenia żyją dla nich w bajkach, jakie dorosłe małpy opowiadają małpiątkom. Chichi opowiadała wiele takich gadek, które posłyszała od swej babki. Historie z dawnych zamierzchłych czasów, jeszcze wcześniejszych niż Arka Noego i potop. Z lat, kiedy ludzie nosili zamiast ubrań niedźwiedzie skóry i żyli w skalnych jaskiniach. I jedli surowe mięso, bo nie znali sztuki gotowania, ponieważ nie umieli jeszcze rozniecać ognia. Opowiadała im o wielkich mamutach i jaszczurach tak długich jak cały pociąg żelazny, które w tych prastarych czasach wędrowały po górach i obgryzały listki z wierzchołków drzew. Nieraz zwierzęta słuchały z takim napięciem, że ogień wygasał zupełnie, kiedy Chichi kończyła i musiały biec szukać chrustu, aby go na nowo rozniecić. Skoro żołnierze powrócili do pałacu i zameldowali, że nie udało im się odszukać nigdzie doktora, wysłał ich król powtórnie i rozkazał im pozostać w puszczy, dopóki go nie złapią. Tak więc przez cały ten czas służba króla ścigała doktora, który wraz ze zwierzętami maszerował spokojnie do krainy małp, uważając się za zupełnie bezpiecznego. Gdyby Chichi o tym wiedziała, ukryłaby ich prawdopodobnie po raz drugi, ale nie podejrzewała niczego. Pewnego dnia wspięła się Chichi na wysoką skałę. Stąd roztaczał się daleki widok ponad wierzchołkami drzew. Zszedłszy na dół, oświadczyła, że teraz znajdują się już niedaleko państwa małp i nie za długo tam przybędą. I w istocie, jeszcze tego samego wieczoru ujrzeli na własne oczy krewnych Chichi i mnóstwo innych małp, które do tej pory były zdrowe. Siedziały wszystkie na drzewach nad brzegiem wielkiego moczaru i wyczekiwały niecierpliwie doktora. Ujrzawszy wreszcie owego słynnego męża, podniosły małpy straszliwy wrzask. Krzyczały, wymachiwały palmowymi liśćmi i zeskakiwały co tchu z gałęzi na ziemię, aby go powitać. Odebrały mu w mig kuferek i walizkę i wszystko, co miał, a jedna z większych małp wzięła nawet Geb-Geb na ręce, bo prosie było znowu zmęczone. Potem dwie małpy pobiegły przodem, aby zanieść chorym krewniaczkom radosną wieść, że wielki doktor przybył nareszcie. Ale ludzie króla, którzy jeszcze wciąż ich ścigali, posłyszeli radosną wrzawę małp i teraz wiedzieli, gdzie się doktor znajduje, przyspieszyli zatem kroku, chcąc go schwytać. Wielka małpa jednak niosąca Geb-Geb została z tyłu, za innymi i widziała, jak kapitan czarnych żołnierzy skrada się przez zarośle. Pośpieszyła więc za doktorem i krzyknęła, aby uciekał. Natenczas wszyscy popędzili tak prędko, jak jeszcze nigdy w życiu, ludzie zaś króla, którzy ich ścigali, poczęli również biec pędem, a kapitan biegł najszybciej. Nagle doktor potknął się o swoją torbę z lekarstwami i upadł jak długi na ziemię, a czarny kapitan pomyślał sobie, że teraz go już na pewno złapie.
Ale kapitan miał bardzo długie uszy, a włosy krótkie. I kiedy skoczył naprzód, by złapać doktora, jedno jego ucho zaplątało się w krzaki, więc całe wojsko musiało się zatrzymać, żeby go ratować. Przez tę chwilę doktor podniósł się z ziemi i znowu wszyscy popędzili galopem. Biegli i biegli co tchu, a Chichi krzyczała: wytrwajcie, to już niedaleko. Ale granice królestwa Joliginki tworzyła stroma przepaść spadająca w dół rzeki, po drugiej zaś stronie za rzeką rozciągało się już państwo małp. Jeep rzucił okiem w dal ku stromej przepaści i zawołał: Nieszczęście, nie przedostaniemy się tędy. O Boże, westchnęło Geb-Geb. Żołnierze królewscy są już bardzo blisko. Patrzcie, patrzcie, boję się, że wpakują nas z powrotem do więzienia. I prosie zalało się łzami. Lecz wielka małpa niosąca Geb-Geb posadziła prosie na ziemi i zawołała do swych towarzyszy. Dalejże, chłopcy, zróbcie most, prędko, zróbcie most, mamy tylko minutę. Oswobodzili już kapitana i teraz pędzi za nami jak dziki jeleń. Prędziutko, most. Doktor był ciekaw, z czego też małpy zbudują most. Rozejrzał się nawet dookoła, czy nie ukryły gdzieś kłód, drzewa. Ale gdy spojrzał znów na skałę, nad rzeką wisiał już gotowiusieńki most, a składał się cały z żywych małp. Bo podczas gdy doktor odwrócił się tyłem do rzeki, małpy z szybkością błyskawicy utworzyły pomost w ten sposób, że szczepiły się ze sobą rękami i nogami. A wtedy wielka małpa zawołała do doktora: Przechodźcie, prędko, przechodźcie wszyscy, spieszcie się. Geb-Geb lękało się zrazu przejść przez tak wąski most na tak zawrotnej wysokości, ale przeszło zupełnie łatwo, podobnie jak wszystkie zwierzęta. Jan Dolittle przeprawił się przez most ostatni. I w tejże samej chwili, kiedy znalazł się na drugim brzegu, czarni żołnierze przybiegli na skraj otchłani. Wygrażali pięściami i syczeli z wściekłości, bo widzieli, że przybywają za późno. Doktor razem ze swymi zwierzętami znajdował się już bezpieczny w krainie małp i most został wciągnięty na drugą stronę. Potem Chichi zwróciła się do doktora i rzekła: Wielu wybitnych badaczy i przyrodników z siwymi brodami kryło się i czatowało całe tygodnie w puszczy, chcąc koniecznie ujrzeć tę słynną sztukę małp. Ale nigdy nie pozwoliłyśmy żadnemu białemu oglądać jej. Pan jest pierwszym, który widział sławny małpi most. Doktor był bardzo zadowolony.